Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Jakub Mościcki, prezes Fundacji Trading Jam Session. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Zanim o tematach bardzo poważnych, fajna bluza. Skąd? Gdzie kupić?
<laughs> Bluza to był taki żarcik, który sobie zrobiłem na Art of Speculation. Oczywiście, żeby uhonorować tą inflację, która została tu wytworzona i to jest inflacja w 100% wytworzona w Polsce, żeby nie było. To tak w nawiązaniu do tych wszystkich fanów MMT, którzy nam opowiadają, że można sobie spokojnie drukować pieniądze i nic z tego nie wyniknie. No więc wynikła z tego bluza. I to z tego żartu, który sobie zrobiłem, się przerodziło to w rzeczywisty produkt, czyli w taką bluzę, którą masa osób się mnie pytała, gdzie ją można dostać, więc ją stworzyłem, ale żeby nie było tak, jak robią to wszyscy, czyli zamawiają bluzę, robią sobie nadruk, jakąś tam wprasowankę i to sprzedają, no to to jest bluza zrobiona rzeczywiście w Polsce, powstała w polskiej firmie, z polskich produktów, no poza bawełną, bo w Polsce ciężko bawełnę dostać polską. I co najważniejsze, jej cena zmienia się o inflację. I jest ograniczona ilość oczywiście, także jak się sprzeda całość, no to akcja się kończy i wtedy będziemy mogli już patrzeć, jak wolny rynek wycenia inflację.
Okej, dolar po 5 zł. Mamy to. Co to oznacza?
To oznacza to, że dolar wszystkich wykończy. Ni mniej, ni więcej. Jak sobie spojrzymy na przykład na przykład Sri Lanki, która zbankrutowała właśnie między innymi przez dolara, bo jak mamy państwa, które powiedzmy nie do końca mają dobrą opinię, jeśli chodzi o ich własną gospodarkę, no to dla nich rozwiązaniem, jeśli muszą się zadłużać, jest to, żeby zadłużyć się w dolarze, czyli w takiej walucie rezerwowej, którą no, praktycznie wszyscy przyjmują. Jak jeździłem sobie trochę po świecie, to nie ma praktycznie miejsca, w którym dolar nie byłby akceptowany. Nawet jak teraz byłem w Tunezji w zeszłym roku, to tam spokojnie nawet można dolarami w sklepie płacić i tam ludzie to bardzo chętnie przyjmują, wydają tylko w tej lokalnej walucie resztę, natomiast płatności bez problemu można w dolarach tam robić. No i silny dolar powoduje to, że kraje takie właśnie jak przykładowo ta Sri Lanka, o której wcześniej wspomniałem, która już zbankrutowała, muszą się zadłużać w dolarze i im ten dolar idzie mocniej do góry, tym one muszą więcej swojej waluty wydrukować, żeby te dolary oddać. No co powoduje, że muszą sobie nakręcić inflację, a w pewnym momencie dochodzi do takiego momentu, że są już niewypłacalne albo ich inflacja jest tak wysoka, że no, gospodarka praktycznie się sypie. I będzie to dotyczyło niestety wszystkich krajów, co też powoduje spory problem dla samych Stanów Zjednoczonych.
No właśnie, co ze Stanami Zjednoczonymi wobec tego, że ich waluta jest tak silna? Czy to jest, jak wielu uważa, jednoznacznie dobre? Bo często się tak mówi, że każdy kraj musi mieć silną walutę.
Pytanie, jaki kraj? Bo jeśli jesteśmy nastawieni na eksport, tak jak to była nastawiona Japonia przed 1985 rokiem, gdzie eksportowała elektronikę na praktycznie cały świat, rozwijała się w tempie rakiety lecącej na Księżyc, no to faktycznie niska waluta jest bardzo dobra, ale tak jak właśnie było przed 1985 rokiem, mieliśmy bardzo silnego dolara, który powodował to, że Amerykanie bardzo łatwo mogli kupować rzeczy praktycznie z całego świata. Tak? Gdzie nie poszli, tam wszystko było tanie. I z perspektywy takiego zwykłego zjadacza chleba może to być fajna sytuacja, ale dochodzimy do takiego momentu, gdzie na przykład taniej jest kupić Toyotę Tundrę i zimportować sobie ją z Azji, niż kupić sobie Ford F-150 w Stanach Zjednoczonych, bo powiedzmy ta Toyota Tundra jest o połowę tańsza niż Ford F-150. To są podobne samochody mniej więcej, spełniają podobne funkcje, więc fabryka Forda nie potrzebuje tylu pracowników, bo nie sprzedaje tyle samochodów, ile by chciała sprzedawać, więc wzrasta bezrobocie, więc spada ta lokalna sprzedaż produktów wytwarzanych w Stanach Zjednoczonych, no co dla gospodarki jednak nie jest dobre, mimo to, że ludzie teoretycznie mogą sobie pozwolić na więcej, ale to jest tylko do pewnego momentu, bo jeśli wzrośnie bezrobocie, coraz mniej ludzi ma pracę, no to coraz mniej tych konsumentów się pojawia, którzy mogą sobie pozwolić na te tanie produkty, które teoretycznie mogliby importować. I to między innymi w 1985 roku doprowadziło do czegoś takiego jak Plaza Accord, gdzie spotkali się przedstawiciele tam G5, tych pięciu krajów, plus Stany Zjednoczone i doprowadzili do tego, że dolar, który wtedy był wyjątkowo silny, został, no jakby tak nazywając to, urzędowo osłabiony, co spowodowało to, że rzeczywiście ten dolar już nie był taki mocny. Te produkty, które były wytwarzane w Stanach Zjednoczonych, były o wiele bardziej konkurencyjne niż przed tym spotkaniem w Plaza Accord, w tym hotelu w Nowym Jorku. I dzięki temu no, Stany Zjednoczone trochę odżyły gospodarczo, ale wywołało to potworne konsekwencje, jeśli chodzi o Japonię.
I co takiego wydarzyło się właśnie w Japonii?
Po tym spotkaniu w Plaza Accord stało się to, że dolar oczywiście stracił trochę na wartości w stosunku do jena, natomiast konsekwencje takie wewnętrzne w Japonii no, były daleko, daleko idące, doprowadziły do powstania tej słynnej bańki spekulacyjnej na nieruchomościach, na rynku akcyjnym.
Bo rozegrało się to tak, że w momencie, kiedy wcześniej jen był stosunkowo słaby w stosunku do dolara, no to Japończycy bardzo łatwo mogli eksportować swoje produkty na cały świat. I w momencie, w którym ta sytuacja się odwróciła, już dolar nie był tak silny w stosunku do jena, no to wtedy Japończycy mogli trochę więcej do siebie importować. Czuli się bogatsi, bo mogli więcej tych produktów sobie z zagranicy ściągnąć. Ale to niestety doprowadziło, znaczy niestety i stety, w zależności od tego, z czyjej perspektywy na to spojrzymy. Jeśli produkty ściągane z zewnątrz stały się tańsze, no to automatycznie to spowodowało deflację, czyli spadek cen. Więc jeśli bank centralny widzi taką sytuację, że ceny spadają w gospodarce, no to dla banku centralnego nie jest to dobra sytuacja, bo nominalne zadłużenie mu wtedy rośnie. Dostaje tam mniej z podatków, mniej może spłacać odsetek i tak dalej, i tak dalej, więc banki centralne bardzo unikają takich deflacyjnych setupów w gospodarce. No i wtedy Bank Centralny Japonii zrobił to, co banki centralne robią, czyli obciął stopy procentowe. Jak Bank Centralny Japonii obciął stopy procentowe, zostały też poluzowane wymagania, jeśli chodzi o kredyty, no to Japończycy zaczęli się mocno zadłużać. Jak się zaczęli zadłużać, to zaczęli te pieniądze inwestować, kupować nieruchomości, kupować akcje. Wtedy indeks Nikkei wystrzelił w kosmos. Zrobiły to też nieruchomości i mieliśmy w takim szczytowym punkcie tej całej bańki mieliśmy taką sytuację, że kawałek ziemi pod pałacem w Japonii był wart więcej niż cały stan Kalifornia w Stanach Zjednoczonych.
Czy to czasami nie wtedy była mowa o tak zwanej straconej dekadzie?
I to doprowadziło właśnie do straconej dekady. Po wybuchu tej bańki, która wybuchła i jednocześnie na nieruchomościach, jednocześnie na giełdzie, japońska gospodarka nie podniosła się, czy japońska giełda nie podniosła się praktycznie do marca 2003 roku. Ona cały czas spadała, jeśli chodzi o giełdę. Tam od 90 roku do 2003 spadaliśmy, znaczy japońska giełda spadała tak długo, aż osiągnęła spadek 80%. I praktycznie od tamtej pory ta gospodarka japońska idzie sobie tak bokiem i nie za bardzo wiadomo, co z tą gospodarką począć, bo tam cięcie stóp nie za bardzo daje to rozkręcenie inflacji. Teraz im się udało. Inflację mają chyba 3%, co uważają za wielki sukces.
To może tyle dolar. Zapytam o to, co się dzieje z funtem brytyjskim, bo tutaj w drugą stronę jakaś rzeź. Tego się chyba nikt nie spodziewał.
Tu mamy też podobną sytuację właśnie do tego, co się działo w 1985 roku, kiedy dolar nam bardzo idzie mocno do góry, jeśli chodzi o wartość, jeśli chodzi o generalnie indeks dolara.
I pojawiają się takie pojedyncze głosy nawołujące do tego, żeby zrobić ponownie taki Plaza Accord, kiedy odgórnie obniżymy sobie wartość dolara i dzięki temu te przepływy w całym świecie no trochę się usprawnią, tak? No bo teraz nam dolar to niestety mocno hamuje. No a z funtem dzieje się to, że inwestorzy zobaczyli, że nowa pani premier, która zaczęła się troszczyć o tych teoretycznie najuboższych mieszkańców Wielkiej Brytanii, postanowiła dać im dopłatę do prądu, co zresztą dzieje się też podobnie jak i u nas, zaraz do tego dojdziemy, ale postanowiła tam dać dopłaty do prądu, co będzie kosztowało rząd Wielkiej Brytanii pomiędzy 60 a 100 miliardów funtów, tam są różne szacunki. I do tego jeszcze rząd Wielkiej Brytanii postanowił ściąć podatki, żeby rozruszać takie trochę gospodarkę, co jest kompletnie w przeciwieństwie do tego, co robią banki centralne, czyli mamy...
To skądś to znamy?
Dokładnie, zaraz też do tego dojdziemy w kontekście tych naszych cudownych ustaw, które się tam pojawiły, ale mamy taką sytuację, zresztą która się pojawia w kilku krajach, gdzie rząd walczy z bankiem centralnym, a bank centralny walczy z rządem, tak? No bo bankom centralnym zależy na tym, bo inflacja pojawia się z nadmiaru pieniądza w gospodarce. Więc banki centralne starają się, zgodnie ze swoją misją, jakie te banki centralne mają, obniżyć ilość pieniędzy w gospodarce, czyli podnosząc stopy, zwiększają ludziom raty kredytów, zwiększają koszt obsługi wszystkich długów, no i zbierają ten nadmiar gotówki, który się w gospodarce pojawia. Natomiast z drugiej strony mamy rządy, które bardzo często są dosyć blisko wyborów, zresztą tak jak jest u nas, tak jest właśnie w Wielkiej Brytanii, które bardzo chętnie te pieniądze rozdają. Więc jeśli te pieniądze jedną ręką rozdają, a drugą ręką banki centralne te pieniądze chcą zabierać, no to mamy taki konflikt interesów, tak? No i teraz kto wygra? No i prawdopodobnie nikt nie wygra i będziemy mieli i wysoką inflację, i spowolnienie gospodarcze, bo firmy nie będą się mogły zadłużać. To zresztą mamy w Polsce. Dzisiaj BIK o 6 rano opublikował informację, że kredyty inwestycyjne w Polsce spadły o 60%. Więc firmy sobie patrzą na to, co się dzieje w gospodarce, patrzą sobie na sentyment taki polityczny, jeśli chodzi o biznesy i mówią, dobra, to my sobie postoimy z boku i poczekamy, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. No i właśnie w Wielkiej Brytanii mamy podobną sytuację, gdzie mamy tam inflację na poziomie 10%, tam bezrobocie jest dosyć niskie, więc jakby stymulowanie gospodarki nie zwiększy już efektywności tej gospodarki, tak nie będzie więcej produktów, tylko firmy, żeby na przykład zatrudnić nowych pracowników, będą musiały tych pracowników podkupić z innych firm, oferując im wyższe wynagrodzenie, co znowu napędzi inflację, no bo ci ludzie znowu będą mieli więcej pieniędzy i mamy taką spiralę, z której no teraz niestety już nie ma dobrego wyjścia. I właśnie tak w takiej sytuacji znalazł się funt i doszło nawet do takich absurdów, że To było przedwczoraj. Wczoraj chyba wyszła informacja, że minister finansów Wielkiej Brytanii chciał się spotkać z funduszami inwestycyjnymi i poprosić ich o to, żeby nie grali przeciwko funtowi, czyli już taki kompletny soft podejście do rynku, no, taki damage control. Starają się już tak ograniczać te straty, jak tylko mogą, ale niestety inwestorzy są zmartwieni tym, że zwiększanie tego deficytu no, źle wpłynie na gospodarkę Wielkiej Brytanii, generalnie na Wielką Brytanię. I to Wielka Brytania chyba była jednym z pierwszych krajów, który się przyznał do tego, że prawdopodobnie popadną w recesję.
W sumie ja przed chwilą rzuciłem słowo rzeź w kontekście funta. To tak się teraz zastanawiam, jak nazwiemy to, co się dzieje na polskiej giełdzie. Ja dodam od razu, że w ostatnich miesiącach już używałem takich stwierdzeń, że no przecież to zapadnie nam w pamięć na długie lata, że słabe są te stopy zwrotu z inwestowania na GPW, ale po tym, co się dzieje w ostatnich tygodniach, no to nie wiem, jak to określić, szczerze mówiąc. Osiągnęliśmy tak zwany Grunwald, zdaje się. <laughs> 1410 na WIG-u 20. Ja słyszałem, nie wiem na ile to jest realne, czy to możliwe, że niektórzy twierdzą, że nawet osiągniemy chrzest Polski.
No nie jest to niemożliwe, patrząc w kontekście tego, co się dzieje niestety od strony politycznej, tak? Bo byłem niedawno na spotkaniu, zresztą kilka osób z Twittera, zresztą zachęcam wszystkich do obserwowania mnie i tych kilka innych osób na Twitterze. Byliśmy na spotkaniu w Ministerstwie Finansów odnośnie podatku Belki. Zgodziliśmy się, że jakby szczegółów tego spotkania nie będziemy zdradzać, natomiast mogę powiedzieć, że Ministerstwo Finansów ma naprawdę zdrowe podejście do tego podatku. Jakby rozumie te problemy, z którymi się borykają inwestorzy, drobni inwestorzy. Więc na tym poziomie ministerialnym powiedzmy, że problem jest znany, rozumiany. Natomiast jak się pewnie domyślacie, to co się dzieje już wyżej, no to już jest czysta polityka. Także to nie jest tak, że po przeciwnej stronie ten regulator jest kompletnie jakby szalony i nie wie, co robi. Oni wiedzą, z jakimi problemami się inwestorzy muszą borykać, więc nie jesteśmy do końca straceni. Tak? Jakby jest taka iskierka nadziei, więc nie porzucajcie tej nadziei. Oczywiście grajcie na giełdzie tak, jak Wam to podpowiada wasze doświadczenie i pewnie doświadczenie, jeśli chodzi o biznesy, też tutaj się przyda, bo niestety ten klimat polityczny no mamy taki, jaki mamy. I nie jest to klimat niestety dobry. Jak widać, Zbliżające się wybory, to co już wcześniej wspominałem, będą powodowały to, że tych pieniędzy politycy będą szukać na lewo i prawo, tak żeby sfinansować tą najzwyklejszą kiełbasę wyborczą przed nadchodzącymi wyborami. No i niestety giełda jest taką krową, która jeszcze tam trochę ma tego mięsa na kościach, więc z niej można cokolwiek wyciągnąć.
Ale serio myślisz, że chrzest Polski jest możliwy?
Patrząc jeszcze na nasze położenie polityczne i to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, no to niestety tak, no te napięcia nie zmniejszają się, tylko jednak idą cały czas do góry, więc takie nasze położenie geopolityczne, no niestety bym powiedział, że tak. No to tak jak się ostatnio nagrywaliśmy ten materiał z Rafałem, gdzie mówiłem, że jakby jest masa negatywnych rzeczy, których moim zdaniem nie są jeszcze wycenione, które się dopiero ujawnią. No, cały czas trzymam tamtego shorta od tamtego czasu, no i dalej liczę na to, że... Znaczy to głupio trochę zabrzmiało, że liczę na to, że negatywne rzeczy się ujawnią, ale no niestety od strony inwestycyjnej no musimy jako inwestorzy zakładać różne scenariusze i tutaj zakładam dla nas niestety negatywny scenariusz, podobny zresztą do tego, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, tak? Czyli będziemy mieli to starcie pomiędzy bankiem centralnym a politykami i osiągniemy jakby dwie negatywne rzeczy z każdego tego działania, czyli ograniczymy sobie kredyty i inwestycje przez działania banku centralnego, który będzie podnosił stopy i jednocześnie napędzimy sobie inflację przez działania polityków, którzy będą chcieli sobie kupić trochę głosów, czyli pójdziemy w tą stronę takiej stagflacji, która moim zdaniem później doprowadzi do tego, że będziemy mieli no recesję to pewnie już niebawem, natomiast taką przeciągającą się depresję.
Fajny wątek zahaczyłeś z tym, że w ministerstwie tak generalnie to wiedzą i rozumieją, o co chodzi, ale później mają do czynienia z wielką polityką. Ja już nie takie rzeczy słyszałem. Ja wiem, że politycy tak generalnie to popierają kapitalizm i wiedzą, że to jest słuszna droga, ale później wchodzi wielka polityka. Ja nawet słyszałem, że w bankach, i to nawet bankach centralnych, generalnie szkołę austriacką to bardzo szanują, super, czytają i tak dalej, no ale potem też wchodzi wielka polityka, także niestety tak to wygląda. No dobrze, ale jak patrzysz na to, na sprawę tych nadzwyczajnych zysków? Czy tutaj możemy mówić już wprost o zamachu na własność prywatną? Przecież to brzmi trochę jak, nie wiem, dekrety jakiegoś socjalistycznego prezydenta gdzieś tam kilka dekad temu.
No właśnie, niestety moim zdaniem tak. <laughs> No idziemy w tą stronę, gdzie własność prywatna jest podporządkowana tym celom, krótkoterminowym celom politycznym, bo tak jak wielokrotnie wspominałem, my patrząc z perspektywy naszego życia, patrzymy na całe życie, tak? I układamy wszystko pod to, żebyśmy my mieli dobrze, żeby nasze dzieci miały dobrze, żeby nasze wnuki miały dobrze, żeby najbliższa rodzina miała dobrze, a polityk, patrząc z perspektywy polityka, bo jako człowiek to też patrzy tak jak my, natomiast z perspektywy polityka patrzy do najbliższych wyborów. Czy mu się uda utrzymać stołek, czy ewentualnie spadnie gdzieś do jakiejś rady nadzorczej, czy ewentualnie wyślą go na emeryturę do Parlamentu Europejskiego.
No i to niestety jest okupione tym, że on komuś musi dać tą kiełbasę wyborczą, ktoś musi na niego zagłosować, komuś innemu musi dać jakieś stanowisko. Żeby mu dać to stanowisko, no to musi mieć jakiś tam wpływ na te spółki Skarbu Państwa albo jakieś tam spółki miejskie, gdzie można kogoś tam wsadzić. No i niestety to poszanowanie dla tej własności prywatnej, tak jak wspomniałeś, te dekrety opodatkowujące, no niestety mi się wydaje, że będziemy mieli ich coraz więcej. Dlatego wspomniałem też, że wszystkie te negatywne informacje, których wiemy, jeszcze nie są wycenione też w giełdzie. Natomiast tu błędnie powiedziałem, że chodzi o podatek od tych zysków nadzwyczajnych. To się okazuje, że to nie będzie podatek.
Uff, całe szczęście.
No nie byłbym jeszcze taki... <laughs> No i bardzo dobrze, bo to jak się okazało w ostatniej plotce, którą słyszałem przed wyjściem tutaj do Ciebie, to nie będzie podatek.
Oczywiście się śmieję.
Bo jak wiemy, w polskim prawie jest tak, że podatek musi zostać uchwalony bodajże do listopada roku poprzedniego, żeby on mógł obowiązywać w roku następnym. Niestety to nie będzie podatek, co jak się ucieszyłeś trochę przedwcześnie, będzie to jakaś tam opłata, danina, czy jakkolwiek sobie inaczej to nazwiemy. W Unii Europejskiej chodziło to takie nazewnictwo, że miał to być taki windfall tax, no ale to nie może być tax, czyli podatek, no bo byśmy musieli to uchwalić wstecz, a wstecz za bardzo się nie da uchwalić, więc to będzie pewnie taka jednorazowa opłata, która będzie dotyczyła zysku nadmiarowego, który został osiągnięty w stosunku do marży chyba z lat 2018-2019. No, łaskawie odpuścili ten podatek, ten marżę czy tam zyski z 2020 roku, w związku z tym, że to był taki dosyć wyjątkowy rok, kiedy zresztą nas pozamykali, powodując między innymi tą inflację i zerwanie łańcuchu dostaw. Więc łaskawie ten 2020 odpuścili, no ale ta marża będzie brana z 2018 i 2019, bo zakładam, że ten podatek jednak przejdzie i będziemy mieli właśnie sytuację taką jak niestety w Wielkiej Brytanii. Tu jest jeszcze bardzo ciekawa sprawa. Jeśli prowadzicie jakieś tam biznesy, szczególnie duże biznesy, no to w dużych biznesach proces inwestycyjny trwa kilka lat. To nie jest tak, że dzisiaj sobie zainwestujemy, postawimy sobie fabrykę, jutro w tej fabryce możemy coś tam produkować. Niestety w dużych biznesach, których zresztą ten podatek ma dotyczyć, tam powyżej 250 osób będzie chyba granica, jest tak, że jeśli stawiamy sobie fabrykę, no to najpierw inwestujemy w tą fabrykę, tam proces inwestycyjny trwa 2 lata. No i co powiedzmy się stało, jeśli ktoś fabrykę zaczął budować w 2018, w 2019, skończył w 2020, teraz ją odpala, będzie miał z tego zyski.
No i się okaże, że to, co zarobił teraz w porównaniu do tych lat, kiedy inwestował i miał zerowe przychody, no wszystko praktycznie będzie nadmiarowym zyskiem do tych lat poprzednich. Podobnie zresztą w spółkach chyba takich najbardziej znanych, ostatnio popularnych, gamingowych. No, dużą grę wypuszcza się raz na kilka lat, więc jeśli te studia gamingowe sobie produkowały grę przez te 3 lata i teraz ją sprzedadzą, no to zapłacą podatek od zysków nadzwyczajnych. Przepraszam, nie podatek, opłatę.
Tutaj aż brak słów, nawet trudno mi wymyślić na poczekaniu jakąś analogię, to nie wiem, tak jakby żona powiedziała do męża, tylko nie pij dzisiaj wódki, ten wraca pijany i na końcu mówi, to nie była wódka, tylko napój alkoholowy, to mogłem.
Tak, no dokładnie.
Tak się trochę z nami <laughs> bawi rząd. Reguła wydatkowa. Co tam się dzieje?
No w regule wydatkowej jakby wszystko jest ok, natomiast powstała ustawa i to też w nawiązaniu do funta, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, która ma rekompensować spółkom energetycznym, czy właściwie odbiorcom końcowym energii elektrycznej to, że nie zapłacą więcej tam do tych 2000 kW, że ich rachunki pozostaną bez zmian. I pod to została napisana ustawa i tam zupełnie przypadkiem kolanem zostały wypchnięte takie zapisy, które mówią, że reguły tej wydatkowej nie stosuje się do funduszy celowych, funduszy tam powołanych dla BGK i chyba Funduszu Ochrony Środowiska, więc rząd sobie uchwalił jakiś tam budżet, ale to, co wepchnie w te fundusze celowe, fundusze powiązane dla BGK czy Fundusz Ochrony Środowiska, no to to już się w budżet nie wlicza. No więc ta konstytucyjna bariera zadłużenia też spokojnie już można między bajki, myślę, włożyć.
Podsumowując, no nie dzieje się generalnie najlepiej. Powiedz, czy jeszcze jakieś złe wiadomości dla nas masz? Może jakaś dobra się znajdzie?
No właśnie, jak rozmawialiśmy przed nagraniem, to chciałeś, żebym przyszedł z jakimiś dobrymi wiadomościami. Liczyłem na to, że chociaż pogoda będzie dzisiaj ładna, albo że będzie najbliższy tydzień jakiś ładny, więc mógłbym wam powiedzieć, że będzie ładnie. No ale niestety pada deszcz i przez najbliższy tydzień też ma padać deszcz.
Bo powiem tak na marginesie, obserwuję takie zjawisko. Przyznaję, że dużo było w ostatnich latach tych negatywnych tytułów, negatywnych wywiadów i na swój sposób ludzie to nawet lubili. Acz ostatnio zwracają mi uwagę w komentarzach, że Jezu, ciągle ten pesymizm, już dajcie spokój, coś pozytywnego. Dlatego pisząc do ciebie, zapraszając na wywiad, zaznaczyłem, że dajmy jakiś optymizm, a ty stwierdziłeś, że nie bardzo możemy.
Jeśli chodzi o czasy obecne i najbliższe. Natomiast Należy pamiętać, że każdy dzień, który przeżyjemy, zbliża nas do końca tych negatywnych dni i w końcu nadejdzie taki dzień, no giełdy nie spadają w nieskończoność, nadejdzie taki dzień, gdzie nastąpi ten prawdziwy dołek, nastąpi odbicie. Wtedy prawdopodobnie będzie to w chwili, kiedy nikt się nie będzie interesował giełdą. Na Twoim kanale wszystkie nagrania, które będą dotyczyły giełdy, będą miały po 200-300 wyświetleń zamiast po 10 tysięcy wyświetleń. I nikt się nie będzie interesował giełdą, nikt nie będzie przy stole wigilijnym mówił o CD Projekcie i o Cyberpunku. I wtedy nastąpi prawdziwy dołek, wtedy będziemy szli do góry i wtedy możemy zacząć nagrywać materiały o tym, jak to będzie dobrze, jak się będziemy wszyscy bogacić, rozwijać, budować biznesy i wyjeżdżać w ciepłe kraje, gdzie rzeczywiście pogoda będzie ładna.
Tak więc, drodzy widzowie, no przepraszam, ale naprawdę zanosi się na to, że w najbliższych miesiącach będzie gorzej i że my w styczniu zobaczymy inflację prawdopodobnie około 20%, ale jeżeli naprawdę szukacie pozytywnych informacji, to pamiętajcie, z każdym dniem zbliżamy się do końca problemów, które nastąpią, a więc szybciej będzie dobrze.
Dokładnie. A jeśli zobaczymy inflację 20%, to znaczy, że ta bluza jest dzisiaj tańsza niż za miesiąc. Bo inflacja zmienia się, cena inflacji zmienia się o inflację. Tak możemy powiedzieć.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.